No i wspomnienie.
Szybko! Tutaj!
Czarny ekran, standardowo.
O kurde.
I teraz będzie tutaj gameplay z tego, co widzę.
Było blisko, co? Szybka jesteś. Nieźle.
Przynajmniej to tak wygląda.
Dzięki.
No, chodź, lecimy.
Więc jak ich znalazłaś?
Okej, dobra. Może się po prostu tutaj na razie
Świetliki?
Tak.
porozglądajmy,
<laughs> Pamiętasz tego świetlika, którego ugryzłaś i zabrałaś mu broń?
Co?
bo tu może być jakiś
Pamiętam go.
To Trevor.
lód, który przegapiamy.
W każdym razie, widziałam, jak wlecze się po ulicy, więc go śledziłam. Weszłam za nim do tej uliczki i nagle rzuciło się na mnie pełno świetlików. Zabrali mnie prosto do swojej kryjówki, do Marlene.
Bałaś się?
Nie ma nic.
Byłam przerażona.
Okej, ścina była, ale na szczęście mała.
Myślałam, że mnie zastrzeli. Ale zamiast tego powiedziała, co tak długo? Oczekiwała mnie.
Zrobiła z ciebie świetlika?
Coś w tym stylu. Ta cała akcja była testem.
No dobra, zapite drzwi dechami.
Chciała wiedzieć, czy można mi zaufać.
O.
Nie no, nic tutaj nie... A nie, jest! Kartka! Wanted, czyli poszukiwany. Wiek, wzrost, waga.
O wilku mowa. Serio?
Mówi, że przypominasz swoją mamę.
No, wie na ten temat więcej ode mnie.
Coś...
No dalej. Nieźle nam idzie.
O. Nie, to kibel jest. Na dach wchodzimy teraz.
Z kim się teraz kumplujesz?
Nie wiem. Właściwie z nikim.
No bo... Kurde, jesteśmy coraz wyżej.
A Tino i reszta chłopaków? Co tam u nich?
Riley, to twoi znajomi.
Ale ty z nimi gadasz.
No da, w sumie.
Więc w sumie wszystko na to wskazuje. Kolejna łazienka. No dokładnie. A w łazienkach jakoś nie ma
Odnalazłaś już światło?
lutu.
Haha, bardzo śmieszne.
O, przepraszam, nie chciałam cię urazić. Ale co, kupujesz tę ich całą ideologię?
Wiem tylko, że nie jestem żołnierzem.
Dupa, nie 30 dni. Ludzie ciągle są zarażani, ale oni to dobrze ukrywają.
Spotkałaś więcej zarażonych?
W ramach mojej inicjacji kazali mi zabić takiego jednego. Wiesz co, zmieńmy lepiej temat.
Dobra.
Dobra.
W mordę, padnij!
A, tam są ci wojskowi.
Kuźwa. Sorry. Coś jestem nerwowa. Ostrożnie, jest mokro.
Ej, wiesz co? Może powinnam dołączyć do świetliku.
Ellie, to była pierwsza rzecz, o jaką zapytałam Marlene. Chcę, żebyś była bezpieczna w tej głupiej szkole. Nie powinnam cię nawet odwiedzać.
Co ją to obchodzi?
Martwi się, że wciągnę cię w kłopoty.
Dobra.
A co ją to? Bez sensu.
Ten tak to w ogóle jakoś
Kłopoty to ja mogę sama wpaść.
jest tak zarośnięty, że to kurde wygląda jak trawnik.
Hej, pamiętasz, kiedy pierwszy raz cię tu przyprowadziłam?
Co my tu robimy, Riley?
Mam dla ciebie niespodziankę.
Jaką? To dinozaur?
Może.
Jak to będzie dinozaur, to znowu cię polubię.
Musisz się sama przekonać.
Wiesz, odzyskałam je.
Pistolety na wodę? Nie wierzę. Chcesz mi powiedzieć, że kapral Goguś ci je oddał?
Oczywiście, że nie. Odwiedziłam jego gabinet. Riley, miałam je w ręku.
<laughs> Ale dałaś się złapać.
Ale dałam się złapać.
Nie mogę uwierzyć, że nie ma już Winstona.
Ej, w ogóle ten bot to wszedł w nasze killboxy.
Słyszałaś? Tak. Wiesz, jak to się stało?
Mówią, że spadł z konia. Miał zawał czy coś w tym stylu.
Rany. Cóż, ile osób może umrzeć z przyczyn naturalnych w tym świecie?
Żadna, którą znałam.
Dobra, to tu
Dokładnie. Zobaczmy, co nam zostawił.
namiotu nie sprawdzaliśmy.
Serio?
Jeszcze. O, dobra, jest coś.
Co? To Winston? <laughs> Rety, to było niezłe ciacho.
Bingo! Chcesz?
Y.
Jasne.
Hola, to nie browar.
Chyba.
Proszę. O mój Boże. O, masz, to obrzydliwe.
Mówiłam. Za Winstona. Mocne. Dawaj. A co się stało z księżniczką?
Pewnie ją zabrali po tym, jak umarł. Biedny konik. Na pewno była przerażona.
Rany.
Dobra. I gdzie my teraz idziemy? Bo tędy to na pewno nie wyjdziemy.
Eli, pomóż mi to podnieść.
Chyba że...
Nienawidzę tu pełzać. Zawsze myślę, że nas zmiażdży.
Spokojnie. Idę pierwsza. Wiesz co? Może poszukajmy innej drogi.
Ta. Brzmi nieźle. Hej, Riley. Wiesz co, chodź, podsadzę cię. Spróbuj otworzyć od środka.
Nieźle.
To zamknięte będą? Tylko że od przodu.
Riley! Ty dupo! Już drugi raz dzisiaj!
<laughs> Jak to się stało, że nigdy tu nie byłyśmy? Chodź, mam dla ciebie idealną maskę.
Nie no, to na bank jest ta galeria, po
Riley!
Jedną.
której jest to.
Co to, jakiś wilkołak?
Załóż ją.
Dobra, mam to.
To głupie.
No, super. <laughs> Zarycz. Eli, serio? Zarycz mocno! <laughs> No proszę. Chodź, zobaczmy, co tu jeszcze jest.
Rany, ale bajer.
A i w sumie... Czy te maski potem się pojawią w naszym eku? Jak teraz je zdobyliśmy? Albo w jakichś rzeczach kosmetycznych postaci. O, można zamieniać sobie maski.
<laughs> Czerwone trzewiczki! Co z nimi zrobiłaś?
O, rety, to! Co my zrobimy?
<laughs> O, rety.
A jakie tutaj w ogóle mają maski?
O, potrójny Feniks.
Co myślisz?
<laughs> Urocza.
Masz gołębie serduszko.
No to jest trochę śmieszne.
Szkiele wróż. Zadaj pytanie. Jak się odważysz? Dobra. Więc zginiemy dziś? Nic.
Odwróć ją, geniuszu.
O, jakby szalenie nieprawdopodobne. O, co za ulga.
No dobra, czyli jest opcja zmieniania masek. Dobra.
A, mam pewien pomysł. Widzisz tam te samochody?
Ale minigierka będzie. Trzeba rzucać w te...
Tak.
Czerwony jest twój, niebieski mój.
Dobra, to od dachu zacznijmy, bo będzie najłatwiejsze,
Rzucamy cegłami. Wygra ta, która pierwsza zbije wszystkie szyby.
Jaja sobie robisz?
a te najtrudniejsze sobie zostawmy na
Jestem w tym najlepsza.
Dobra.
koniec.
Ta, co przegra, musi odpowiedzieć na jedno pytanie. Tylko bez złośliwości.
Co to jest, konkurs pytań? Dobra, jedziemy z tym koksem.
No.
Bang!
Zajebiście!
Gdzie to piona?
Dobra. O, tutaj jest.
Dwie zbite!
Ha!
Pewnie musimy to odegrać, więc...
Ha!
Tak to się robi.
Dobra, ostatni. Ostatnia szyba. Nie ostatni.
Tak!
Ech.
Co, podoba się? W celu. Dobrze!
Dobra, ostatnia szyba nam została. Nie, jeszcze tylna, tak?
Bez sensu. Ostatnia! Aaaa!
Bo przecież samochody mają...
O tak! Mistrzyni miotania cegieł!
Moja fura miała pancerne szyby.
Ta, a mi tu kaktus rośnie. Dobra, czas na pytanie.
Chyba się boję.
Dobra, jakie mamy pytania?
No dobra. Dlaczego zwiałaś beze mnie?
Taki miałam nastrój. Słuchaj, nie powiedziałam nikomu.
Nawet mnie? Swojej przyjaciółce? Tak?
Tak, ja tylko... Dobra, chodź. Muszę ci coś pokazać.
Nie odpowiedziałaś na pytanie.
No spoko pomysł nawet.
Co my tu robimy? Nie czuję się tu dobrze.
Właśnie. Pamiętasz, jak myślałyśmy, że zasilanie jest włączone tylko w wybranych dzielnicach?
Tak?
Chodź za mną.
Aha, laboratorium tam było chyba jakieś.
Więc okazuje się, <clears throat> że w mieście jest prąd. <clears throat> Po prostu wyłączyli bezpieczniki. Wystarczy je z powrotem włączyć.
Mhm.
To się nie ma prawa udać. <laughs>
A nie mówiłam? <laughs>
Całe centrum jest oświetlone?
Chodź się przekonać.
I teraz całe centrum ma być oświetlone, tak?
Jesteś na to gotowa?
Czekaj, ja wiem, co chcesz zrobić. I cieszę się, że żyjesz. Znaczy, i że ciągle jesteśmy tu razem i...
Wiesz, nie chciałam. No, to wszystko, co mówiłam, zanim odeszłam. Nie myślałam tak.
No i tu jest teraz to.
Riley, rozklejasz się.
<laughs> Sama zaczęłaś.
<laughs> O, rety.
Gotowa?
Pewnie.
Tylko że normalnie to by było w kolejnym wspomnieniu.
Żartujesz sobie?